Campervan dla czterech osób do spania, do jazdy, do wypoczynku. Jest na Citroenie z marki Challenger model V114 w bardzo atrakcyjnej cenie 49 490 euro. No czegoś takiego jeszcze nie widziałem do tej pory. 599 cm długości, 205 szerokości, zatem model jest bardzo klasyczny na Fiacie. Tak wygląda tutaj zabudowa łóżek, która pokażę Wam z tamtej strony, jak wejdziemy sobie szybko do samochodu. Oczywiście ta wersja w tej cenie jest na manualnej skrzyni biegów i jak zobaczymy tutaj, naprawdę wygląda całkiem przyjemnie, bo jest przestronny salon, duży naprawdę aneks kuchenny jak na takiego malucha. No i łóżka, które mają tu praktycznie ze 135 na 200, także naprawdę jest ogrom przestrzeni. A tutaj mamy ciekawą, dużą łazienkę, oczywiście z dodatkowym oknem na zewnątrz, po to, aby na przykład wziąć słuchawkę prysznicową na zewnątrz. Także gdybyście byli zainteresowani takim modelem do wynajmu, do zakupu, zapraszam Was na www.sklep.platinet.pl.